dwudziestego siódmego listopada, godzina dziewiętnasta, Sanktuarium Miłosierdzia Bożego Biała Podlaska. To właśnie tam odbędzie się kolejne spotkanie z cyklu Światowe Dni Młodzieży Przystanek Biała. Przed nami noc pełna atrakcji. Między innymi zespół S D M Band po raz kolejny sprawi, iż świątynia z pewnością zadrży w posadach. Ponadto gość specjalny.
Krzysztof Wiecha, zdobywca wielu wulkanów i szczytów, między innymi szczytu McKinleya na Alasce. A całość wykładu Krzysztofa Wiechy oświetli dla Państwa zespół Different. Właśnie teraz znajdujemy się na próbie zespołu.
Ponadto teatr uliczny Antidotum sprawi, iż zapłoną wasze serca. Nikt nie odejdzie głodny. Nakarmicie duszę, nakarmicie ciało. Dlatego już teraz serdecznie zapraszamy.